Cześć, z tej strony Justyna, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Przychodzę dziwa, dzisiaj do Was em, w takim trochę chaosie bałaganowym, dlatego że muszę się wyprowadzić z mojego salonu. E, A wiecie, jak e, się różnych rzeczy nagromadziło, bo miałam tu i ubrania, i książki, i rzeczy jakieś dzieci, takie wiecie, poupychane gdzieś w meblach. A że czeka nas remont, no to powoli się wyprowadzam. Powiem Wam, że myślałam, że mi szybciej pójdzie, ale ciężki temat. Jeszcze z dziećmi, które po prostu biegają cały czas i mamo, tego nie wyrzucaj, to się przyda, to nam zostaw, tym się będziemy bawić. Droga przez mękę. No ale dla odstresowania stwierdziłam, że sobie po prostu nagram filmik. I od razu z góry przepraszam, jeżeli będzie się poruszał trochę tu obraz, dlatego że yy, przesunęłam się w stronę okna, bo mm, oczywiście ciemno tam jest, gdzie nagrywam przeważnie dzisiaj, a dzisiaj taki trochę pochmurny dzień, troszeczkę słoneczko jest, ale nie do końca. Więc może jeszcze nim zacznę uzupełniać kasę do moich wyzwanek. Nie mam dużo, ale tam coś mi zostało jeszcze z jakichś tam kosztów zmiennych i zdobycznych pieniędzy. To ogłoszenia parafialne. <laughs> Bez żartów. Słuchajcie, na samym początku mam takie wydrukowane, zalaminowane, jeszcze nie wycięte. Słuchajcie, jeżeli y, lubicie jesienne wyzwanka, y, to przychodzę do Was właśnie z tymi wyzwankami. Są one u mnie na karcie społeczności. Y, mogliście na pewno zobaczyć już u dziewczyn i u Asi, którą serdecznie pozdrawiam, i u Moniczki też Cię pozdrawiam, i u Izy też Cię pozdrawiam. Dziewczyny, pozdrawiam Was wszystkie. I tutaj są troszeczkę takie różne kwoty, można się bawić w różny sposób, każdy jak chce i tak dalej. Są to niewielkie kwoty. Jeszcze są te wyzwania, które pokazywała Asia w ostatnim filmie, te kolorowe takie do dziewczyńskiego binderka Girl Power. Ale słuchajcie, nie wydrukowałam ich jeszcze, bo trochę nie miałam czasu, miałam za bardzo jak, ale postaram się to jakoś ogarnąć w najbliższych dniach, więc też tam zaglądajcie. I słuchajcie, długo myślałam nad tym, ale również yy, tak sobie pomyślałam, że uruchomię to Buy Coffee, yy, czyli możesz postawić yy, kawkę twórcy. Yy, no, po prostu tak myślę, że będę wrzucała więcej tych wyzwań. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli, dajcie znać. I yy, po prostu, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to może postawić mi kawkę, <laughs> taką symboliczną za pięć złotych. I to będzie, wiecie, wszyscy będą zadowoleni, ja będę wrzucać, wy sobie będziecie pobierać i myślę, że to będzie spoko deal. A pieniądze, które tam, znaczy nie wiem, czy ktoś mi przeleje, ale zobaczymy. Nieważne. To na pewno wykorzystamy w tu do wyzwanek, jakiś mini. Także coś takiego uruchomiłam. Dobra, dziewczyny, i teraz tak.
Yy, coś miałam mówić. Yy, w sumie tak do końca nie wiem, ile mam hajsu, bo wyciągnęłam tutaj jakieś tam, miałam zakupów trzydzieści złotych. To mam i teraz tak. Yy, pięć, są jakieś piątki? Jedna. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć i dwie złotówek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No, pięćdziesiąt pięć złotych. No, nie naszalejemy jakoś bardzo, ale zawsze to coś. Dobra, więc yy, słuchajcie, teraz tak. Ym, zacznijmy może od... Jaka kasę tam na bok, będzie łatwiej. Zacznijmy, słuchajcie, od y, gry, y, którą chciałam co tydzień uzupełniać. Kolorowy fundusz. Czekajcie, tu mam jakiś pisaczek. Yy, dobra, i są kosteczki do mojego kolorowego funduszu. Tu. W ogóle w tym miesiącu praktycznie nie grałam w gry, ale powiem Wam, że jakoś po prostu nie miałam kasy tak za bardzo. Chciałam trochę inne wyzwania pouzupełniać. No dobra. Okej, no to liczmy. Yy, może idźmy jakoś tak. Żółta pięć. Dalej. Niebieska pięć. Dobra. Dalej różowa sześć. Yy, dobra, zielona. Matko, jeden. Yy, czerwona jeden i y, sześć. Wyszło mi dwadzieścia cztery, nie wiem, czy dobrze, ale tak. dziesięć, dwadzieścia dwa, nie, zgadza się, dwadzieścia cztery, dobrze. Ok, więc tutaj ląduje. Tyk. dwadzieścia cztery złote. Dzisiaj jest dwudziesty drugi. Dobra. dwadzieścia cztery.
Wiecie co, tak się zastanawiam. Może ja sobie to dziesięć złotych wyciągnę, żebym miała drobne, a tu sobie po prostu dyszkę wrzucę. O, i będzie super. Dobra. No, jeszcze mi zostało, już prawie jestem prawie na połowie, więc nieźle. Yy, dobra, i teraz tak, yy, słuchajcie, yy, pewnie pójdę do mini wyzwanek, ale tak, wyciągnę sobie to. Iza będzie dzisiaj grała. To Iza, matko, w ogóle jak to brzmi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hmm. Arbuza przy. Okej, dobra, nie wiem, gdzie ja mogę przesunąć, żebyście widzieli. Tak. Świnia challenge. Dobra. Ja to w sumie będę potem. To cztery złote będę dawać. Dobra, tutaj muszę zapisać dokładnie, ile mi wypadnie, więc to wyciągnę. Tutaj hmm. też. Dobrze. Świnia challenge to za chwilę, tu nie trzeba. I mamy tutaj wyzwanko nowe. No super. Znaczy ja krzywo wycięłam i w ogóle, ale to już... No ja po prostu taka jestem. Umiem zaprojektować, ale nie umiem tego zrobić tak ładnie. Dobra. Mm, Okej. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Będziemy teraz grać. Mamy same drobniaczki, więc damy radę. Chodź, to jakaś kosteczka. Może dzisiaj jaką weźmiemy kosteczkę? Może czerwoną. Już dawno czerwonej nie było. Okej. No więc dobra. Yy, hmm. Nie wiem, czy to będzie widać, czy to widać całe. No, już trudno. Nie, źle tak. Słuchajcie, ja to trochę źle. Czekajcie, może ja to tak zrobię? O, ej, tak, elegancko. Dobra. No to proszę Państwa, zaczynamy. Pięć.
Cztery. I cztery to świnia challenge. Trzy. Dwa. Aha, rzuć kostką. O, sześć. Dobra, w końcu ten zamalowany. Sześć, dobrze. O, jest nowe wyzwanko. Dwa. Dobra. Cztery. Znowu świnia challenge. Dobrze. Pięć. Tyk. Trzy. Nareszcie. Trzy. Dam ci w złotówkach, bo nie mam inaczej. Dobra, kasa się kończy, słuchajcie. Nie no, znowu jedynka nic nie dostanie. Dlaczego? Teraz trzy, znowu. Jezu, sześć. Dobra, i kasiura się już kończy. Mam cztery złote mi zostało, więc... Słuchajcie, cokolwiek jest na jedynce, nigdy nie dostaję pieniędzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, a jak nie będę miała tyle, no to trudno. Pięć. Yy, pięć, czyli tutaj mam dwa złote. Dobra. No dobra, zostało mi dwa złote, więc nie wiem jak to. Raz, dwa, trzy. Dobra. I teraz na pewno wylosuję więcej. No, cztery. Dobra, ale mam tu portfel, może mam cztery złote. Może mam coś jeszcze? Hmm. Właśnie nie mam, ale mam pięć złotych. To tak zrobię. O, cztery. Dobra, dam jeszcze tą piątkę. No dobra, jeszcze mam trzy złote. No i co mam rzucić? No i co mam zrobić? Dwa. Jeden, dwa. I teraz co? Będziemy rzucać, żeby trzy złote. Trzy wypadło. Wypadło pięć, to się nie liczy. Jeden. Dobra, musimy trochę pooszukiwać. Dobra, i nie wygłupiajmy się. Dwa złote, słuchajcie, co dostanie?
Hmm, dobra, tu cię dam. No dobra, no. Ej, patrzcie, to jest jakaś klątwa. Jezus Maria, czekajcie, bo pieniądze wypadły. To jest jakaś klątwa numeru jeden. Nie, ja się tak po prostu... Czekajcie, bo chyba coś wypadło. Pewnie złotówka wyleciała. Więc dziewczyny, nie potrząsajcie tak jak ja, bo wam pieniądze uciekną. Dobra, jest jakaś klątwa po prostu. To znak, żebym sobie coś kupiła od Izy. Sama, bez losowania. Dobra, teraz tak. Jezu, ale to będą grosze. Dobra, zacznijmy od świni challenge, bo to jest najłatwiejsze jakby, nie? A, kochani, ale powiem Wam, że wy-, szykują mi się wydatki. Mm, i obawiam się, że za chwilę może być filmik pod tytułem Jak wyciągnąć wszystkie pieniądze z wyzwań, które mam. No, tak może być, więc myślę, że to już nastąpi wkrótce. Nie no, świnia challenge całkiem dobrze idzie. Powiem Wam, że spoko, świnia jesteś spoko. Dobra, tutaj też dwa złote, to szybko pójdzie. A następnym razem tu po prostu jakąś większą kwotę odłożę, no bo odłóż dowolną kwotę, tu mamy tylko sześć pól, więc może coś przysz-, przyszalejemy. Tu w sumie będzie łatwiej. Dobra, i tu ile mamy do zamalowania? Jedno pole, dwa, trzy, cztery pola. Byłam ostatnio z moimi dziećmi u dentysty i powiem Wam, że jestem w szoku. Dlatego, że za y, zaglądnięcie do buzi moim dzieciom, y, powiedzenie, co tam słychać w zębach, wszystko dobrze, nie mają próchnicy, więc y, była to tylko taka wizyta, otwórz buzię, ją zamknij. Y, dowiedziałam się również, że mojemu starszemu synowi wyszły szóstki już stałe. Nie byłam w nieświadomości po prostu tego. I już ma stałe, stałe ząbki, szóstki. I ogólnie powiedziała, że ten starszy ma super wzorowe ząbki, ma szeroko rozstawione, wszystko powinno być dobrze. Drugi młody też ma wszystko dobrze, tylko że ma po prostu strasznie drobniutką buzię, ale pani dentystka powiedziała mi, żebym się nie przejmowała, bo te zęby, to wszystko to się jeszcze może, wiecie, tak ta buzia się troszeczkę zrobi inna, więc mam się nie denerwować. Mam przyjść na za pół roku do kontroli z jednym i z drugim. A najlepsza, słuchajcie, była cena, bo ja szykowałam naprawdę na y, bardzo gruby hajs. Powiem Wam, że y, teraz no, nawet tam rozmawiałam z taką znajomą, ile płaciła za te zęby właśnie też jeden, jej syn, ten, tak jak ten mój starszy, oni są tam parę miesięcy, tam dwa, trzy różnicy.
No i mówiła, że ma taką próchnicę i w ogóle, że no te zęby ma naprawdę w kiepskim stanie. No i tam były jakieś cuda na kiju, żeby to zrobić, ale no teraz właśnie urodziła dziecko i chyba trochę odpuściła mu te zęby już, także pewnie się weźmie jak trochę małego odchowa, pewnie tam za jakiś czas, bo miała trzecią cesarkę, więc też nie, nie fajnie. Znaczy, że musi po prostu odpocząć, nie? Yy, nim, wiecie, nim się ogarnie z dentystami. No i powiem Wam, że mówiła, że też za jakąś grubą kasę, a ja za dwóch gości zapłaciłam sto złotych prywatnie, więc myślałam, że mnie wydrze z butów, bo normalnie w cenniku jest napisane, że za jedno dziecko, za przegląd, tak się chyba to nazywa? Chyba tak, a jak nie, to poprawcie mi. No to sto pięćdziesiąt. A ja, że tam chodzę często i tak dalej i w sumie one nic nie robiły, nic nie robiła pani dentystka, tylko zobaczyłam, powiedziała, że wszystko spoko, no i stówę. Tak mogę chodzić do dentysty. <laughs> Zostało mi nawet pieniędzy. Dobra, i te, słuchajcie, tutaj ja cię kręcę normalnie. sześć, siedem, patrzę, czy dobrze, ale dobrze. No bo ja już tu się, wiecie, no po prostu zamachnęła baba do malowania. Nie wiem, chyba tym malowałam. Nie, bo to jest ten kurczę. Nie wiem, czym ja tu malowałam. Hmm. Znaczy wiem, tylko ja go nie widzę. Hmm, czekajcie. Nie, no tak nie może być. Oj, źle dzisiaj z tą Justynka. Już ci się coś wali w dekiel. Dobra, mam. Nie, to nie ten, <laughs> ale co tam? Dobra, już dajmy spokój. O, i tak. Także... Nie no, taka jestem umęczona po prostu tym yy, właśnie rozgardiaszem. Właśnie teraz tak siedzę i myślę jeszcze, bo mówię do Was, ale mm, jestem taką osobą strasznie niespokojną ostatnio. W ogóle jestem taka niespokojna. I tak sobie myślę, że mam jeszcze pranie w pralce, którego nie wyciągnęłam, a już powinnam to zrobić tak pewnie z pół godziny temu, no ale myślę sobie, a nagram sobie film. Więc tak. W ogóle y, wpadajcie do Asi, na Kunia Budżetuje, bo Asia tam też pokazuje różne wyzwanka i y, tam chyba słyszałam, że coś zamówiła od Izy, więc też na pewno będzie fajny unboxing. Ja na razie siedzę na tyłku i nie zamawiam nic, <laughs> bo mam jeszcze dużo wydatków w tym miesiącu, ale we wrześniu już na pewno sobie coś zamówię. Na pewno zamówię sobie coś od Izy, bo potrzebuję tam więcej rzeczy do tych funduszy celowych. Taki mam plan, żeby to troszeczkę rozbudować.
Bardzo bym tak to chciała zrobić. Yy, I słuchajcie, no zobaczymy, ile mi zostanie kasy na koniec miesiąca, ponieważ jeszcze w ogóle mamy rocznicę ślubu w tym roku, we wrześniu, szóstego września braliśmy ślub i mamy dziesiątą rocznicę ślubu. I tak żeśmy właśnie z moim mężem stwierdzili, że mieliśmy w sumie nic sobie nie organizować, wiecie, w domku, ale wymyśliliśmy, że pojedziemy sobie na Słowację um, i chcemy wyjechać na, e, Boże, zapomniałam, na Łomnicę, tylko czy na Tatrzańską Łomnicę, jak się to nazywa? No w każdym razie chcemy tam wyjechać do góry. Yy, mąż powiedział, że sponsoruje bilety yy, tam właśnie na tą kolejkę. One są dość drogie. O, to są w granicach, dla nas czworga wyjdzie, dokładnie nie wiem, ale myślę, że około osiemset do tysiąca złotych. No a ja mam obstawić właśnie, yy, mam obstawić właśnie jakiś nocleg ze śniadaniem, więc też potrzebuję kasy. No i w sumie tak zastanawiam się, skąd wezmę, ale no nie wiem, chyba z wypłaty jakiejś bieżącej wrześniowej to ogarnę i tyle. Dobrze, kochani, ale to Wam wszystko jeszcze będę mówiła. No i tak jak mówiłam, jesteśmy niespokojnymi duszami i po prostu ciągle nas gdzieś niesie i nas nosi. Także no, miał ten filmik być krótki, a trwał już chyba z dwadzieścia minut, więc yy, kochani, piszcie mi, jeżeli ktoś wytrwał do końca i jeśli ma ktoś ochotę jeszcze na jakieś wyzwania, ma jakieś inspiracje, coś by chciał, yy, no to dajcie znać, to coś pomyślimy, coś zorganizujemy. Także no, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa!